Dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w wyjątkowym miejscu i w wyjątkowym dniu. Miejsce jest wyjątkowe, dlatego że znajdujemy się w szczególnym budynku jednorodzinnym. O tych szczegółach opowie projektant, to osoba, która od samego początku była zaangażowana w ten innowacyjny jednak budynek. Budynek, który został sfinansowany ze środków Unii Europejskiej, ale za pośrednictwem Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, po to, żeby pokazać, że można, że da się zbudować dodatnie energetycznie budynek jednorodzinny, taki, który no, więcej energii wytwarza niż sam potrzebuje. Jak w rzeczywistości będzie, o tym przekonają się i to kolejna ciekawa i myślę, że wyjątkowa rzecz. Przekonają się osoby, które stworzyły wyjątkowe miejsce dla dzieci. Mówię tutaj o rodzinie zastępczej, o osobach, które swoją pracą, zaangażowaniem dają po prostu poczucie bezpieczeństwa. To jest bardzo ważne młodym mieszkańcom naszego miasta i stąd też wyjątkowy dzień, bo dzisiaj mamy Mikołajki. Wydaje się, że nie ma lepszego dnia do sprawiania prezentów jak dzień dzisiejszy. Uszanujemy prywatność oczywiście rodziny zastępczej. Ona dzisiaj otrzyma klucze i od dzisiaj będzie mieszkać i to też ważne, przez 2 lata, dobrze mówię?
Tak,
2 lata. Przez 3 lata będzie ten obiekt dokładnie opomiarowany, będą sprawdzane wszystkie parametry tego obiektu, tak żebyśmy faktycznie zobaczyli, jak efektywnie energetycznie jest ten budynek.
Dom jest, jak powiedział pan prezydent, plus energetyczny, czyli więcej wytwarza energii niż zużywa, a dzieje się tak w wyniku zastosowania najlepszych możliwych rozwiązań, jeśli chodzi o technologię budowania. Więc po pierwsze, wszystkie przegrody budowlane są wysokiej klasy, czyli mają współczynniki przenikania ciepła na poziomie U01, czyli znacznie lepiej niż pozwalają na to przepisy. Są odpowiednio ciepłe okna, ale to, co jest bardzo ważne, w tym budynku zastosowano wymianę powietrza poprzez urządzenie zwane rekuperatorem, czyli krótko mówiąc, rodzina tu funkcjonująca będzie miała idealny mikroklimat wewnętrzny, czyli skład powietrza wentylacyjnego, jego czystość będzie optymalna z punktu widzenia funkcjonowania człowieka. To jest o tyle ważne, że będzie tutaj mieszkało wiele dzieci, one się muszą uczyć, żeby się skutecznie przyswajać wiedzę, to jakość powietrza, w szczególności stężenie dwutlenku węgla, musi być poniżej 1000 ppm i ta instalacja to zapewnia, także dzieci będą mogły swobodnie tutaj bardzo efektywnie się uczyć i pracować.
Kolejnymi rozwiązaniami, które żeśmy tutaj wprowadzili, jest bardzo efektywny system ogrzewania i chłodzenia. Dom jest zarówno grzany, jak i chłodzony. Grzanie i chłodzenie jest poprzez sufit, czyli tam za tym karton gipsem, który Państwo widzą, są rurki kapilarne, maty kapilarne, które pozwalają ogrzewać dom przy pomocy czynnika ogrzewającego o bardzo niskiej temperaturze, 20 kilka stopni. To powoduje niesłychanie efektywne działanie pompy ciepła, którą mamy na zewnątrz, pompy powietrze-woda. I ta pompa daje zarówno ciepło, jak i chłód, a także przygotowuje ciepłą wodę. To, co jest zupełnie innowacyjne jak na skalę polską, to jest gospodarka wodą. W tym domu zagospodarowujemy wodę deszczową, którą użytkujemy dla potrzeby sanitarne, a także czyścimy na miejscu, tutaj Państwo widzą taką oczyszczalnię trzcinową, czyścimy ścieki czarne. Te ścieki czarne są oczyszczone do tego stopnia, że będą używane do spłukiwania toalety. To plus armatura wodooszczędna, która jest tu zastosowana, spowoduje, że dom będzie praktycznie autonomiczny, jeśli chodzi o wodę. Czyli nie odprowadzamy ścieków i nie pobieramy wody. Jest oczywiście przyłącze wodne, ale ono jest traktowane jako przyłącze awaryjne. No i krótko mówiąc, to chyba wszystko, czyli właściwie chcemy pokazać, że można w racjonalnych kosztach zbudować budynki autonomiczne, które są podstawą, że tak powiem, nowego zielonego ładu. Mam nadzieję, że te wszystkie parametry energetyczne doskonałe nie obniżają w żadnym stopniu komfortu użytkowania, czyli że mieszkańcy tego domu będą mieli najlepsze możliwe warunki, jakie można stworzyć w budynku jednorodzinnym.